Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już zakończamy etap rzepaku. A co to znaczy zakończamy etap rzepaku? A zaraz wszystkiego się dowiecie, a więc zaczynamy nowy odcinek. To oznacza to, że jeśli nic się nie będzie działo z naszym rzepakiem, to proszę Państwa, będzie to już ostatni zabieg. Bardziej chcę Wam, zabieg jak zabieg, pryskania już dziś w tym roku było pokazywane kilka razy I R S M. Bardziej mi chodzi chyba pokazać Wam trochę tą lustrację rzepaków, jak tam to przetrwało od wcześnej wiosny, tak naprawdę od jesieni, kiedy naprawdę się jarałem tym rzepakiem. Sporo go wymokło, tak jak widzieliście z wiosny, i zobaczycie po prostu, jak on teraz wygląda. I prawdopodobnie, jeśli mówię, nic się nie będzie działo, jest to ostatni zabieg, tak zwany zabieg na płatek fungicydowy z domieszką już środka na yy, słodyszka bodajże. Taki trik sobie tutaj wymyśleliśmy i takie coś robimy, że nie będzie już raczej wjazdów. Jeśli dobrze pójdzie, to ostatnia wjazd to będzie desykacja, jeśli w ogóle ona będzie, jeśli nie będziemy czekać na normalne mm, dojrzewanie rzepaku. A więc teraz tak, tank-, tankujemy opryskiwacz. Mamy niespełna trzy na dwa i pół hektara z tego, co, co wymokło, yy, także nie jest już tego zbyt wiele rzepaku. Więc yy, czekamy też, oczywiście mamy już gdzieś teraz godzinę osiemnastą, zanim zatankujemy. Myślę, że tak po godzinie dziewiętnastej można próbować wjeżdżać, już pszczół nie powinno być na pole, chociaż środki i tak mamy stosowane takie, gdzie na żadnym z tych opakowań nie piszę, żeby chronić, to znaczy chronić, czy tam uważać na pszczoły, wiecie sami o co chodzi. Na niektórych środkach po prostu taki komunikat jest. Na tych, które ja stosuję, nie ma takiego komunikatu, ale i tak stosujemy się do tego, aby było bezpieczeństwo, żeby nic tam te pszczoły, bo wiecie, nawet słyszałem, że jeśli nawet fungicydem nieszkodliwym popryskamy te e, pszczoły, to znaczy owady, one po prostu wtedy przez inne pszczoły nie są już akceptowane w ulu, bo inny zapach mają, także no jakby nie patrzeć, trzeba czekać do wieczora, nie ma co wygłupiać się i ryzykować, wyjeżdżać w południe czy tam wcześnym popołudnie, mówię tak dziewiętnasta, dwudziesta. Moim zdaniem jest to taki termin już optymalny i w teraz mamy dzień długi tak naprawdę do dziewiątej, także wydaje mi się, że udało, powinno się udać jeszcze co nieco yy, zarejestrować na kamerach dla Was, żebyście zobaczyli, jak to wszystko mniej więcej wygląda. A więc yy, co, już mamy nalane chyba około połowy opryskiwacza, może już więcej. No, mamy już trzysta pięćdziesiąt litry, a więc śmiało możemy, proszę Państwa, przechodzić do etapu yy, dodawania środków. Ja sobie to rozmieszam i widzimy się już gdzieś na którejś z działek. Chyba pojedziemy, zaczniemy dzisiaj tak od tej najdalej, która jest oddalona, jeśli chodzi o rzepak, i stamtąd zaczniemy sobie coś dla Was nagrywać.
I mamy już pierwszą działkę z rzepaku, tutaj co wymokło. A tam mamy piękny, bardzo piękny rzepak. Patrzę, czy jeszcze jest mokro, czy nie. No, kilka arów tutaj nam znikło z powierzchni uprawowej. No niestety, nic się na to nie poradzi. Tutaj to nie jest tak źle, tylko brzeg tam dalej w końcu woda wyszła. No i wiadomo, tutaj rzepak, gdzie to nie było, nic yy, nie działo się, jest ładny, no. Przejedziemy tędy, czekajcie, to zredukuję do trójeczki. Zobaczymy, czy tutaj już wyschło na tyle, żeby dało się jeździć. No tak średnio wam powiem wyszło. Wyschło. <laughs> Średnio, średnio. Znowu nie mogę skręcić. No tutaj to tak naprawdę też ziele zostało tylko, no. Dobra, teraz musimy sobie obniżyć, yy, opryskiwać maksymalnie ile możemy, żeby lekko było nam rany. No dobra, nawet tak może być. Tak, tutaj mamy jakieś ziele i zobaczcie tędy co kurde ten, co wylała rzeka. Mamy już połowę maja, a tutaj dalej jest problem. Oj, no jechałby, gdyby był tutaj rzepak, to by jechał po tym torfie. Ale wraz tutaj jest ciągnik, o. No też, że on na tyle ma yy, naładowane, no to wiadomo. To też potęguje. Cofniemy, cofniemy się tutaj teraz do tyłu. Yy, I sobie będziemy lecieć. Porozkładamy lance. No tutaj akurat jest z tego brzegu słabsze, a tam coraz, powiem wam, jakby to pole było, no udało mi się je w końcu doprowadzić, kurczę, do takiego, można powiedzieć, jakiegoś przyzwoitego poziomu. No to jak się pole wyrobiło, o kurwa deszcze go, znaczy deszcze, no. Zniszczyły uprawy. Wylana rzeka, która jest opodal. Ja ostatnio pamiętam, to rzeka wylała, jak miałem chyba pięć czy sześć lat, no to, to znaczy wylała do takiego stopnia, bo tam ona sobie przecież wylewała, może czy tam był jej poziom wysoki. Ale no takiego czegoś nie było cyrku, no niestety. I tutaj zaraz jak się kończy, gdzie wszystkie zabiegi doszły, tam oddali, no widać naprawdę pole piękne, gdyby było tak całe. No by rokował ten rzepak, a tak to tylko walczymy tak naprawdę o zwrot kosztów. Bo nie ma szans, żeby to tak naprawdę, no tutaj jedna trzecia pola, może jedna trzecia, no blisko jednej trzeciej.
Tutaj się zaczyna rzepak naprawdę piękny. On jeszcze jest w takim stadium, wiecie, wcześnym dość, no ale oczywiście pszczół nigdzie żadnych nie widać, bo też już przed wyjazdem mamy gdzieś już po dziewiętnastej. No ale jeszcze słońce, mówię, dzień już teraz jest bardzo długi. Dobra, nie ma co przedłużać. Jedziemy z tym rzepakiem, zakładamy kamerę na zewnątrz, tutaj już tylko z zewnątrz będziemy coś nagrywać tak na ciągniku, bo wiadomo, innej za bardzo opcji nie ma. Nie ma tutaj tego za wiele, więc kończymy dwa przejazdy, no bo ogólnie działki jest hektar, z czego dwadzieścia ary. Na pewno tutaj dwadzieścia ary tego rzepaku odpadło. Ten jest tak najmniej, można powiedzieć, rozwinięty. Ale zobaczycie to potem tą najładniejszą, to znaczy potem, za chwilę, bo w sumie tutaj już kończymy i przenosimy się, jeden przejazd jeszcze przenosimy się na działkę, gdzie był najbardziej rokujący rzepak. A więc jedziemy teraz na działkę hektar czternaście. Powiem wam ogólnie niezłe jaja, gdzieś mi tutaj kamera spadła, z opryskiwacza była na magnesie przyczepiona. No jeszcze takiego czegoś ja osobiście nie miałem. Ale wiem, że co niektórym się już to zdarzało, nawet <laughs> podczas uprawy gubili kamery. No nic, jeszcze może będziemy próbować z wykrywaczem kłam... Oj, kłamstw, wykrywaczem metalu. Była z magnesem, więc może jakaś szansa, jeżeli tutaj się odnajdziemy. A jeśli nie, no to będziemy mieli niestety pierwsze straty w postaci zgubionej kamery w rzepaku. Jak skosimy rzepak, może się znajdzie. Szkoda, bo jeden film był nagrany tam na karcie pamięci z wymiany ramion. No ale jeszcze nic nie mówię. Nie wiem, co tutaj by było na tym na kamerze, a co na telefonie, bo i tym, i tym nagrywałem. No chodzenie tutaj, szukanie w rzepaku to jak szukanie trochę igły w stogu siana, więc jedziemy po prostu na kolejną działkę i nagrywamy telefonem, bo nic na to nie poradzi. To mamy tą działkę właśnie, gdzie też spory kawałek wymógł, naprawdę to najpiękniejsza działka z rzepakiem. Ale też piętnaście, może dwadzieścia ary, z tego hektar piętnaście jest tej działki, także tutaj też sporo odpadło. No ta była bardziej rokująca niż ta poprzednia. I oczywiście nagrywamy telefonem, kamera sobie gdzieś tam leży i nagrywa rzepak. Próbujemy ją, będzie próba odnalezienia y, zgubionej kamery, zobaczymy jak się uda. Wjeżdżamy sobie tutaj, no tutaj już nawet widać, jest wyższy ten rzepak, także jest inaczej. No i tutaj naprawdę już mamy na wysokość prawie pod maskę w trzypeku, także tutaj już trochę jest. No już telefonu nigdzie na zewnątrz nie zaczepiam, powiem wam, bo <laughs> na razie i tak nie dość, że rzepak jakiś jest pechowy, kurde, nie dość, że ogólnie on duże straty są przez to, że yy, ten, że wymógł, no to jeszcze kurde kamera jest naprawdę już nieciekawy, jak to się wszystko nam sumuje. Ale to jeszcze wierzę w wykrywacz metali, wiecie, że tym sobie poradzimy. No po pępek wyżej nawet jest tutaj rzepak. Także naprawdę jest tu kolosalny. Dobra, wiecie co? Przyjadę od tych tam mokradeł i coś nagram, ale nagrywam już wszystko, mówię wam, ze środka, bo już wystarczy na dzisiaj tych przygód. No i tak to jest, jak się kupuje opryskiwacz bez hydraulicznie rozkładanych lanc. Jak jest na kilku działkach, to jest naprawdę, tak jak i w rzepaku, to jest trochę mordęga. Dobra, jedziemy z tym. No i przejechaliśmy te mokradła, można powiedzieć. Teraz już jedziemy normalnie po ścieżce. No i tutaj jak widzicie, spory kawałek odpadło. Ale wraz jest, kurde, o, tak jak widzicie tutaj w tym dołku. Jest tu mokro. Ciągnik idzie, może nie tak, że się nie da przejechać, ale no, no jest mokro, no i co, nic nie poradzimy. Tutaj ogólnie rzepak jest bardzo ładny. Także tutaj w miarę to jakoś już leci. Zaraz tutaj zajedziemy i sobie cofniemy, żeby już nie było mijaka. A tu gdzie nie wymógł, no bo ta działka była naprawdę taka dość, że tak powiem, dopieszczona. No tutaj więcej pola zostało niż na tej poprzedniej, ale ogólnie to też jest sporo.
Wytłuczone, no tam przejazd się zrobiliśmy. Jeszcze niedawno tyle wody tam stało. Dobra, włączamy. I ruszamy. Teraz też będzie, kurde, ten. Yy, jeszcze jeden przejazd będzie słaby. Czekajcie, gdzie jest ścieżka, żeby trafić ścieżkę. Mamy ścieżkę. I tutaj tak samo, to też woda tutaj stała. No i próbujemy się tędy przebić, co będzie. Trzeba wyłączyć. No i siada. Nie, ale tutaj przejdzie. Bez większego problemu przeszło, włączamy. Tutaj się udało, to tak mówię. Bez większego problemu przejechać. I mamy zaraz ścieżkę kolejną. Jakby to pole było też całe takie, to naprawdę nawet powiem, powiem wam, że nawet mnie ta kamera nie wkurzała. Gdyby to pole było całe takie obiecujące jak tutaj na tych kawałkach. Nawet dużo nie tłuczemy, nie ma tragedii. Tylko teraz znowu ścieżkę się... W ostatniej chwili widać ścieżki, o. No tutaj trafiliśmy sobie znowu w ścieżkę. Także jest tutaj obiecująco. On jeszcze też nie jest w takiej fazie pełnego zakwitu, ale tutaj to jest masakrycznie wielki, bo już muszę już naprawdę na maksa lance yy, podnosić do góry. Dobra, na kolejnej działeczce się zobaczymy na klinie, tam jest też jeszcze w miarę, w miarę dobry. Przedostatnia działka, klin. Klin dwadzieścia pięć czy sześć arów, no tutaj też w miarę to jeszcze wygląda, tam jest jedna taka gorsza działka, a tutaj jest to naprawdę takie w miarę obiecujące. No najlepsze i to właśnie co nieraz pokazywałem po drugiej stronie rowu. Kolejna część działki. No trzypek fajnie tutaj schowany w rzepaku. Także lecimy, bo strasznie komary tutaj gryzą. I tak, tutaj już jesteśmy na najgorszej działce, która nadawała się tak naprawdę do zlikwidowania, no i dalej się nachlaje. Ale już została, żeby ten, to pole trochę, wiecie, to jest nowa dzierżawa. Bardzo trochę zaniedbana. No i tutaj są place, gdzie po prostu nie ma nic, nawet ziele nie chce rosnąć. Ale to pole idzie doprowadzić do ładu, tylko trzeba czasu, no ale tutaj nie wiem w ogóle, czy to będzie sens wjeżdżania, tak jak tutaj kombajnem, tutaj same ziele jest tak naprawdę. To po prostu się złapie co ten, co gdzie jest i tyle, no. Nic tutaj się nie, nie wydziwi, tutaj trzeba będzie zostawić już, no.
Nic się tak, to tak jak widzicie, tutaj plac jest tam dalej, to jeszcze jako tako wygląda. A tutaj ja się dziwię, że ten rzepak tak kurde po prostu znikł. Tutaj on jeszcze w miarę, w miarę był. No ale niestety, tak jak mówię, no to był pierwszy rok prób. Nie to, że mnie to zniechęciło. Kilka błędów było popełnionych. Ale ogólnie tam, gdzie błędów nie było popełnionych, tak jak na tej działce, yy, co pokazywałem, że jest najładniejsza, no to tam efekt też był yy, rzepaku ładny. Także no niestety nie każdy wszystko od razu umie. Rzepak to jest bardzo wymagająca uprawa, to byłem tego świadom. No i jest jak jest, tutaj po prostu nie wjedziemy kombajnem, ale tutaj no coś tam sobie zbierzemy po wierzchu, polatamy, no. Co z grubsza, jakieś tam, tutaj jest chyba pięćdziesiąt ary, to powiedzmy trzydzieści będziemy kosić, no. Także widzicie, na każdej działce coś tam niestety zostaje. No a tutaj nawet jest to w miarę, w miarę normalnie wygląda. Co on się rozwinie, to jeszcze to lepiej będzie wyglądało, także to jest najgorszy kawałek, były lepsze. Najbardziej, najwięcej rzeczy zepsuła po prostu i tak pogoda, a nie yy, człowiek. No i zostało tylko umyć opryskiwacz i znaleźć kamerę, <laughs> jeśli ją w ogóle znajdziemy. Nie wiem, czy to się uda, czy nie. Tutaj za mną widzicie pole, mamy już posianą kukurydzę. No niestety filmu nie udało się y, nagrać, mnie akurat nawet nie było, jak usługodawcy sieli tą kukurydzę. To jest fajne, że nawet na telefon można sobie kukurydzę posiać w dzisiejszych czasach. To jest naprawdę, jak się współpracuje z y, porządnymi ludźmi, to, to nawet nie trzeba być w domu i, i za bardzo się tym interesować. Pole było uprawione, tak jak widzieliście z tych filmów. No ale to nie ten odcinek. Coś tam będzie z tej kukurydzy, jeśli pomyślnie zej, będą wschody, na pewno jakiś zabieg herbicydowy zrobimy, żeby zalustrować uprawę, tak jak ten rzepak. Nie wszystko w rzepaku poszło jak powinno, ale tak jak mówiłem wcześniej podczas wykonywania zabiegu, najwięcej nabroiła tutaj pogoda, bo jeśli by pogoda nie zrobiła takiego kuku, jakby zrobiła, to naprawdę plon w tym roku rzepaku byłby bardzo obiecujący. No jest jak jest, ale takie są y, wady czy zalety uprawy pod y, chmurką i na to wpływu nie mamy. Także dzisiejszy odcinek kończymy. Nie wiem, co tak się naprawdę uda z tego zmontować, bo tam było dużo kamerą nagrywane. Jeśli kamera się odnajdzie, na pewno coś tam z tego złożymy. Także rzepak uważam już za zamknięty, już w niego nie inwestuję. To wykonałem ten zabieg, bo trzeba było taki zabieg wykonać, no mimo tego, że yy, no wiadomo, że rzepak nie jest najciekawszy, ale nie mogliśmy też tego odpuścić, bo w ogóle bez niego mogło nic nie być. A tak jakieś tam wiadomo yy, z tych, z tych powierzchni jakiś plon zbierzemy. Powiedzcie, jak u was, w jakich rejonach, czy też rzepak wygląda zajebiście, czy tak jak u mnie, niezbyt obiecująco. No wiadomo, tak to z tymi uprawami bywa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i widzimy się w komentarzach. Na razie, cześć.
Widzicie? Rzepak. Chodzenia dwadzieścia minut. Specjalnie dla was. Zobaczcie. Jest. <laughs> Wszystko się w życiu może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń. <laughs> Ale się cieszę. Ponad tysiąc złotych znalezione na polu.